Proszę Państwa, dzisiaj zdarzyła się rzecz straszna, zła i niedopuszczalna. Kanał sportowy, czyli jakby nie patrzeć, nasza konkurencja. Co prawda wiadomo, że nie konkurujemy na razie z kanałem sportowym pod względem wyświetleń i liczby subskrypcji, bo jednak dosyć dużo do nich traciliśmy. Teraz moglibyśmy się zaśmiać, że my mamy więcej subskrypcji niż kanał sportowy, ponieważ kanał sportowy został zbanowany, ale de facto nie ma się z czego śmiać, bo już abstrahując od tego, jak już wcześniej mówiłem, że to nasi rywale, to jednak YouTube w sposób bezkarny zaniechał, może nie zaniechał to złe słowo, unicestwił i zniszczył ponad rok bardzo dużego nakładu pracy wykonanej przez czterech założycieli tegoże kanału i jest to zła informacja nie tylko dla redakcji kanałów sportowych, jest informacja niepokojąca, bo to jest kolejny przykład na to, że YouTube może jednym kliknięciem pozbawić kogoś naprawdę dużych nakładów też pieniężnych pewnie, bo nie oszukujmy się. To nie było tak, że czterech gości, dziennikarzy spotkali się i powiedzieli, a zróbmy kanał i po prostu za darmo wszystko przyszło, tylko to dużo pracy i w ich położeniu może się znaleźć każdy kanał. Oczywiście, ja wiem, będzie jeszcze odwołanie, odwołanie pewnie zostanie nawet przyjęte, ale to nie każdy kanał tak ma taką siłę sprawczą. Nie każdy kanał ma taką jakby możliwość, żeby tak błyskawicznie, od razu pozwać YouTube'a o to, że niesłusznie zbanowali. Też nie każdy ma tyle odwagi, bo wiadomo, to oni są wielką siłą razem. Oni mają naprawdę duże uznanie pośród wielu ludzi, natomiast taki kanał choćby pokroju, nie wiem, 30 tysięcy subskrypcji, 20 tysięcy, to nie wiem, czy taki człowiek odważyłby się pozwać nagle YouTube'a. Szczególnie, że dokładnie nie znamy powodu bana, ponieważ szefowie redakcji nie uchylili rąbka tajemnicy, co absolutnie rozumiem, bo sytuacja kryzysowa, trzeba analizować, trzeba rozmawiać, trzeba się zastanowić, co dalej. Tak jak to miało miejsce, kiedy ich stream został zawieszony, ale to jest właśnie straszne, że ta platforma właśnie może rozdaje tak z rękawa z ostrzeżenia, zastrzeżenia wobec filmów, bany, zawieszenia streamów, zawieszenia kanałów, no to jest po prostu nieprawdopodobne i nie dziwię się, że wiele osób przerzuca się na Twitcha, ponieważ na Twitchu Wydaje się, że jest mimo wszystko spokojniej, jest mniej takich dzikich akcji, gdzie nagle ktoś zostaje zbanowany, bo jeżeli ktoś zostaje zbanowany, to mimo wszystko jest jakaś informacja odnośnie tego, że dlaczego konkretnie, i to nie są bany z rękawa, uzasadnienia są całkiem słuszne, oczywiście zdarzają się wyjątki z tych reguł, ale one nie powodują, że kanał nagle umiera, tylko jest po prostu ostrzeżenie na tam ileś tam dni, a potem jest ostrzeżenie, że nie możesz robić przez chyba 3 dni na przykład, jeżeli jest bardzo łagodne, i przez tydzień na przykład ostrzeżenie się utrzymuje i nie możesz znowu tego typu ostrzeżenia złapać, więc to jest naprawdę spoko, spoko kara oczywiście, jeżeli jest nic niesłusznego, a nie na przykład jak YouTube rozdaje boom, masz 3 miesiące za to, że powiedziałeś relacja z meczu Ligi Mistrzów pomiędzy na przykład Liverpoolem a AC Milan w momencie, kiedy był mecz Ligi Mistrzów Liverpool AC Milan, czy też jak w przypadku kanału sportowego, że była jakaś tam gala MMA, a akurat ona była transmitowana przez Polsat na płatnych kanałach. To jest bardzo zła informacja. YouTube nie powinien się dziwić, że ludzie przechodzą na Twitcha, chociaż z drugiej strony, czy YouTube'a to obchodzi? YouTube zarabia potężne pieniądze z reklam, YouTube zarabia też pewnie parę groszy z YouTube Premium, bo zaskoczę Was. Ktoś to coś posiada. Ja nie wiem dlaczego, ja nie wiem po co, ja nie wiem czemu, jak kogoś ta oferta YouTube Premium skusiła, ale ktoś to ma. Mówię Wam. Serio, bo widziałem w autobusie, że ludzie mają YouTube Premium. Oczywiście to też może być związane z tym, że Discord dogadał się z YouTube'em, bo właśnie, temat jest gorący i po części też to nagrywam, ale głównym powodem, dla którego widzicie ten materiał, jest fakt, że jesteśmy solidarni z kanałem sportowym, że my wiemy, co oni czują i my po prostu chcemy od YouTube'a większych nakładów na to, na te opinie wobec innych ludzi, bo te opinie bardzo często są nieprawdziwe, bardzo często nie są zweryfikowane rzetelnie, tylko i te opinie często są wysyłane przez jakichś pięciolatków, bo on nie pokazuje ekranu z meczu, jak go chce zbanować, gdzie jest zgłoś ten kanał. No i pewnie było też w przypadku kanału sportowego, chociaż tam był też wątek o tematach LGBT i chyba był żart na temat tego, na temat transpłciowych rzeczy. Ja tego nie oglądałem, tylko czytałem komentarze pod tweetem właśnie odnośnie tego, że była ta sytuacja. Czekamy na wyjaśnienia ze strony szczególnie YouTube'a, też na poznanie z opinii Opinii Borków, Stanowskich i innych właścicieli na temat tego, co się stało, i liczymy na to, że po prostu YouTube rozpatrzy przychylnie odwołanie, bo jak nie, no to jednak to będzie kompromitacja tej stacji na polskim podwórku, szczególnie sportowym. I jest mi autentycznie przykro, bo gdyby coś takiego spotkało na przykład mój kanał, albo mój kanał prywatny, albo kanał Żyjemy Futbolem, chociaż oba są moimi kanałami de facto, ale wiecie, o co chodzi, że na swoim kanale wcześniej prowadziłem, bo jeśli nie wiecie, to informuję, że miałem kiedyś kanał ponad 2000 subskrypcji, on już jest zaniechany, więc nawet zaniechany przez brak czasu, więc nawet na niego nie zapraszam, ale gdybym stracił taki kanał, na który poświęciłem masę czasu, masę siły, masę energii, albo i stracił kanał Żyjemy Futbolem, na który również poświęciłem bardzo dużą część swojego życia, to jednak czułbym się z tym źle. I ja już bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Trochę nie był to piłkarski temat, ale afer w czysto świecie piłki nożnej w minionym tygodniu nie było, także zostawiam Was z tym około 8-minutowym filmem. Maciej Piętak, kłaniam się nisko, przypominam o możliwości zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę, żeby ten materiał doszedł do jak największej liczby osób i żegnam Państwa. Do usłyszenia.